I w tym momencie, kiedy tamten powiedział Jezusowi, ale ja to od młodości czynię, jestem dobry, to Jezus spojrzał na niego z miłością. Spojrzał na niego z miłością, tak jak spojrzy z miłością na Marię Magdalenę, tak jak spojrzy z miłością na tego człowieka, który z nim potem będzie umierał na krzyżu obok. Jak spojrzy z miłością także na Lewiego Mateusza. Bo w tym spojrzeniu z miłością Bóg nie jest sentymentalny. I Bóg nie kocha nas uczuciowo. To my jesteśmy czasami przyzwyczajeni do tego, że miłość to uczucie. To jest chwila, to jest moment. Nie. Jeśli Bóg kocha, to znaczy chce twojego i mojego dobra. Tak funkcjonuje miłość. Prawdziwa miłość. Dlatego jeśli ty dzisiaj jesteś gotowy mnie słuchać i zapytałeś mnie o dobro, to ja ci pokażę, gdzie jest dobro. W takim razie słuchaj uważnie. Idź, sprzedaj wszystko, co masz, rozdaj ubogim, będziesz miał skarb w niebie.